Cześć, siema, tutaj thiefer99, a to jest nasz kolejny odcinek serii Zagrajmy w Dark Messiah Might and Magic, jakoś tak. Więc ostatnim razem uśmierciliśmy Cyklopa, pomogliśmy miasteczku, bla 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 bla. Teraz musimy iść na spotkanie z jakimś tam czarownikiem, nie wiem, z jej tym, no. Ona jest siostrzenicą jego, jak to jest, nie wiem. No i jedziemy dalej. Przerywnik, tutaj będzie gadanie, bla bla bla, ona coś będzie musiała iść do domu i coś, koniec. Ostatnio utraciłem save, właśnie, nie wiem czemu tak się stało. I musiałem robić wszystko od nowa. I się strasznie wkurzyłem. Ale teraz trochę zaklęcia zmieniłem sobie. Mogę używać teraz tego kosturu tamtego, lepszego trochę, ale bardzo mało. Do tego kiju bojowego, czy jakoś tak to jest kiju bojowego, tu znowu ta sama książka. Tu jakieś śmieci. Ha, ha, ha. Pff. Ale dawno nie grałem w to. Tak. I oni są tam. Tak, dobrze mówię. Tu sobie weźmiemy am. <clears throat> Nie udało mi się jeszcze wyleczyć. Jeszcze na lodowisko będę jechał, tak wiem, jestem super. A kurde, to nie miało być w niebie. Okej. Dalej umiecie otwierać te drzwi? Ale koksu! Aaaa!
Did I hear something? Stop right there.
Ale siła. O Boże. Nie, gdzie? Charge. I do ognia. I już nie żyjesz. Właśnie, dałem sobie to zaklęcie, które no jest pomocne. Nawet tak jak się przekonałam ostatnim razem, gdy chciałem walczyć sobie. Ależ to było dobre, nie spodziewałeś się tego, Heniu, co nie? Jaki Heniek, Maciek z klanu normalnie. Kurde, sekreciki jakieś tu są? Nie ma sekrecików. <clears throat> Łuku nie będę używał. Może się zdarzyć, ale bardzo rzadko, że będę używał miecza jakiegoś. Zamiast na przykład kosturu. Nie żyjesz. Kurde, ostatnim razem jak nagrywałem mi o wiele gorzej chyba poszło. No. Już... Czy mi się tak zdaje, czy jak gula słyszę? O Jezu. Boję się. Ale ta adrenalina fajnie wygląda tak. Wykrakałem.
Keep looking. We need to get inside and secure the crystal.
Musimy szukać dalej. Gdzie to jest? Kurde, ten łuk by się przydał, ten co później będzie, taki z żeliny z niego. A co to jest? O, ale fajnie. Już mnie nie znajdziecie. Okej. Tam w tych drzwiach, co są teraz, będzie coś, ale pierścionek będzie, o. Chyba że nie wiem, siły czy czegoś.
Inside at last. Good job. Let's see what's in.
A! Już czekam, geniu. Mam wiadro. Uuu, co się stało? No i to jest, kurde, akcja prawdziwa. I teraz szósteczka szybko. Ależ to było dobre.
Tylko jak ja potem przejdę. Kurde, ale żal. Wow, mistrz oręża. O, krytyk, fajnie. I tak, i tak bym go założył, bo zawsze coś doda, co nie? Uuu, strasznie mi się podoba ten motyw, że się można wychylać, co nie? Co nie? Co nie? A wam się jak podoba? Hmm? Jak chcecie, to możecie pisać w komentarzach. Pamiętajcie o tym. O, i teraz mi się przyda być może ten...
Stop right there, or it gets ugly.
No i to jest prawdziwy mistrz walki. Tak w dżądra. Dobra, to tak trochę... No, to było dziwne. Tu jest sekrecik, pamiętajcie.
Very, very We should keep an eye out for more of these.
Ale ja tam nie wejdę. Ale nie wiem, o co jej chodzi teraz. Tej biżągwie. Nie to, Boże. Jaki down. Tam, o, jest skrzynia, ale tam zabije mnie coś na bank, więc nawet tam nie idę. Tutaj to tak dziwnie to tak wygląda, tak bardzo, tak dziwnie.
Pretty good booty here. Much better than Slim Pickens.
No ich można sobie ominąć łatwo, bo oni tacy głupi są.
Hard to get excited over a barrel of dried fish.
Chociaż.
That's another perk. The ghouls and zombies are too dumb to steal anything they can't eat.
Chociaż.
Urgak don't move like.
Uuu, odkryłem nową właściwość ten, czarów, ale czat. Że można kierować zaklęciem. Ehe. Ale tylko chyba tą kulą ognia. Ty już, Heniek, nie żyjesz? Tak, ale on tak się fajnie złożył.
We've got trouble.
Tak, to ręka na broń ma.
Oh.
Wow! I tak schody poleciał. Dajesz, kopnij się. Okej, dałeś. Się kopnąć. No, przyjrzyjcie się. Widzieliście?
Już szósteczka. Kijek. Albo nie. Uuu, cheater! Cheater. Nie, nie, nie. Zgłaszam sprzeciw do tej gry. Zamiast podobać mi się na 100%, podoba mi się tylko na 90%. Bo on przeszedł, stał już na tej bombie i nie wybuchła. Miksturka? W tę stronę? Tak samo chyba, albo w drugą stronę przynajmniej. Czyli tak o jest chyba na razie najlepiej. Dobra, ja teraz nie biegłem. Uuu. Gulik. O, i tutaj ostatnim razem zakończyłem odcinek. I tak... Pff, ale to było piękne. Tam będzie chyba łuk ucznia, tak mi się zdaje, bo nie wiem. Nie wyskoczył mi ten komunikat. Chyba. Chyba. Albo wyskoczył. Jesteście tu jeszcze jakiś tam... Nie! Downy, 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 downy. Nie, pozabijało wszystkich. No łuk ucznia. Tak ładnie ona wygląda, taka zgrillowana. <clears throat> I tamtędy chyba. A właśnie, jeszcze tam, o, muszę iść, bo tam jest moja zbrojka ulubiona. No nie zbrojka, tylko szata tu jest i jakieś tam inne śmieci. Księga czarownictwa, księga guli, rebat. Nie, dobra, nie. Bez jaj. O, potion. Patrzcie, tutaj jakaś książka powinna być jeszcze ważna, ale nie ma, kurde. Powiadam wam, iż... Dobra, to ja sobie to przeczytam, jak będzie w inną porę. Co ja potrzebuję? Wiedzę tajemną.
A do tego potrzebuję czujność, o Jezu. Co potrzebuję? Wiedza tajemna. Ja... O, nie, dobra. Teraz mogę nosić to. Patrzcie, jak epicko wyglądam. Później będzie taka sama, tylko że czerwona. He. Co tu jest? Tu coś fajnego jeszcze powinno być. A nie ma, bo nawet się tego rozwalić nie da. Kić, kić, ziomek. Ale heniek. Aha, i już znam kolejny sposób. Ale furia, serio. Coś tu jest. Coś tu jest? Halo? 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 Jest tu ktoś? Co to jest? O, tym można rzucać. I tak i komuś tak w łeb i... O, moje oko!
What was that?
Nie, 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 nie możesz mnie znaleźć. Jakiś kluczyk? Nie wiadomo do czego, nie wiem. Zabiję cię. Zabiję cię! Jestem w twojej szafie.
Thought you were gonna get away. Don't move, buddy. Die.
Mam ludzką tarczę.
What was that? Don't try to run.
A! Kocham tą serię. Dobra. Tu jest co to, po co to? O, lina. Nienawidzę tego błędu. Bardzo często mi się go pojawia, on mi się pojawia taka jak lina jest.
O. Się. Bug w grze? Nie mogę tam wejść na górę? Nie mogę. Jestem księciem Persji normalnie. Wchodzę po linie. What the fuck? Okej, teraz tylko jakoś się tam obrócić się i tam oskoczyć. I tak jest. Czy to tutaj nie wygląda podejrzanie?
Did I hear something?
Tam jest dźwignia, okej. Czemu tutaj nie ma sekreciku? Tu jeden sekrecik powinien być. Nie! Nie! W drugą stronę! O, tam jest na dole ten sekrecik. I tak o, tutaj trzeba iść jak asasyn. Po cichu. I mamy miksturki. A tam co jest? Telekineza. Błąd w grafice. Tam na tamtej szybie był przez chwilę. I tutaj kiedyś mnie to strąciło. Taki żal był. Ale udało mi się złapać ściany i się zabiłem. Okej, i tutaj już jest klapa na górę. Oraz wczytywanko. Pozwólcie teraz, że ja się napiję. Cola original. Już okej. F, nie F, E. Wow, ale fajna ta pogoda teraz jest taka.
That's a chilly breeze.
Nie, nie dzień, nie noc.
Then maybe we should cross the roof instead of just standing here.
Did I hear? Don't move.
Ua, lecimy razem! To ja nie chciałem skoczyć, tylko tak jakoś wcisnąłem ten głupi guzik, no i gdzie zacznę? Gdzie ja grę zacznę? Ja chcę to wiedzieć. Aha, tutaj okej. Okej, wezmę coś, jakąś skrzynkę.
Then maybe we should cross the roof instead of just standing
O, Matrix! Czy to ja nie trafiłem? Shit.
Show some
Aaaa! I tutaj jest ten klucz. Tutaj jest coś? Nie ma. Tu jest coś na górze. Na górze. O, co tu jest? Okienka, ale zamknięte. Kurde. O, tutaj jest coś fajnego. Jest? Nie ma.
This is a nice, quiet place.
O, miksturki!
Oh, too bad we have other things to do.
Nie miksturki, Boże, jak to? Zwoje, osłabienie i urok. Że co, że będą mnie kochali? Nie, ja już wiem, chyba. Że oni będą się mnie słuchać, ale ładnie poleciał.
Just so you know, dear, Menelag is expendable. The crystal isn't.
What do you mean? The crystal was...
Tej serii no nie będę nagrywał z tym, z kolegami jakimiś, czy coś takiego, że będą patrzyli, jak ja coś, nie wiem, nagrywam, mówili coś.
The Menelag is convenient. What matters is getting the crystal back and you use it.
Ponieważ tutaj już mi ta baba jedna mówi, w ogóle tutaj strasznie dużo dialogów jest. O, ty usłyszeli mnie. Jak się posrasz, to cię klaun zabije. Aaaa!
Stop right there, or it gets ugly. Gotcha. Come on.
Gracias. Miksturka, miksturka, miksturka. Schody na dół, na dół, na dół, na dół i spierdzielamy. Szybko, szybko, szybko.
We'll find you and kill you for sure.
Okej, jako mag, no nie jestem zbyt doświadczony jeszcze, ale znam fantastycznych ciosów kilka. Chwila. Okej, już jestem. Teraz weźmiemy sobie telekinezę. Nie miecz, a nie, to tak nie działa. To weźmiemy sobie wazionik. Oh yeah. Dobra, wezmę sobie krzesło.
Walczcie z góry jak możecie, bo wtedy jest, nie wiem, jest większa szansa, że w ciebie nie trafią. Aaaa! O, bananek! O, co to jest? Kufel. Chodź tu, Marcinie. Będę cię nazywał Marcin, zabiorę cię tam ze sobą. O, a co tam jest? Po co to jest? Aha, już wiem. Więc to jest od was. I otworzę okna za pomoc jego pomocą. Ale żal. Nie, zabiliście mnie. Patrz, jak go walno. Ła, ale go walno. Ale seria. I on ucieka. Wuju, wuju, nie, nie pierdź. Nie, on żyje, nie bój się. Kolejne pićku. Okej. I teraz szybko bierzemy, bierzemy, jedziemy, jedziemy tutaj, co to jest? Wiele razy, że nie minie, zanim się zakryje kufel, kufel, kufer, miksturka. Szybko tu w górę, w górę, w górę, w górę. No nie mogę przejść! O. Nie, to ja sobie wezmę tutaj, o. Co ja sobie tu mogę dać? Ale żal, muszę mieć aż 3 punkty. Okej, i już mogę przejść dalej. Wtedy tak ciemno było, tutaj ja nie widziałem nic, a teraz normalnie se mogę... A! Normalnie se łażę. Bo ustawiłem jasność na maksa. Tylko ta grafika, tak niebo trochę mnie wkurza teraz. Jednak. O, a! Nie, bo ja się boję, że ja nie trafię i dlatego tak... Ten... Aaaa! Nie zdążyłem. Mogłem w niego magią walić. Zabili go, Melengal zginął. O nie, o nie, jak on mógł zginąć? To straszne. Okej. Ale
It's gone!
Not if you follow it across the rooftop.
jedziemy dalej. W którą stronę dalej? O, kij! Kij ucznia! O, tu jest okno. Przez okienko.
There it is.
I see it. It won't get away.
Ha!
Jump across, you can do it.
Parkour!
Perhaps that foul thing took the high road. There's no time. We have to get through there.
Prawie rozwaliłem to, po czym szedłem.
Careful. Those...
Lubię tak se pobiegać czasem. Tutaj tak w dupę walnąć. Nie, nie, tutaj muszę ostrożnie. O, i teraz zium. Ale Matrix, doskoczyłem. No okej, se tędy przejdę, haha. Haha, haha, nie spodziewałeś się tego. Jump across. Ło, myślałem, że przeskoczę przez to jakoś. I taki w sensie on, co nie? Bo ja bym tego nie zrobił swojemu Matrixowi, ziomkowi. Aaaa! Myślałem, że nie doskoczę. Tak, ja jestem super przemyślak! Ta gra daje mi bardzo dużo adrenaliny czasami. I co to jest? Tak, mamy kij ucznia, a jak on wygląda, gdzie on jest? Kij ucznia. Ale mam laga miałem. Ło, ale fajny. Zarąbisty. Taki ostrzał i pff. Okej, ale już na ten teraz zakończymy ten odcinek.